Słowa Jezusa Chrystusa, orędzie Miłości Miłosiernej. Im bardziej ważne jest dzieło, tym dłuższe i bardziej znojne są noce. Samotność poszukującego mnie serca, sprzeczności, z których korzysta wróg. Więc pytam Ciebie, moja mała córko, co Ci pozostało jeszcze w Twoim niedostatku? Moja mała córka zraniona może wesprzeć się tylko nadzieją. Powiedz, powiedz mi więc, czy masz jeszcze nadzieję? Jezu, myślę, że tak. Bez nadziei nie można by wytrzymać, a Ty tego nie chcesz. Tak, nie chcę. Twoje życie jest tylko krzykiem miłości poprzez świat. Ja Ciebie prowadzę, Ty idziesz. Nie lubię Twojego smutku, sprawia mi ból. Uśmiechnij się do Boga, bo On Ciebie kocha. Przyjdzie taki dzień, kiedy każdy dowie się, co Tobie zawdzięczam. Dzięki Twoim ofiarom, walkom, wyrzeczeniom. Krzyż jest Twoim przyjacielem już od zarania. Kocham Ciebie, moje wierne dziecko, Arta, moja mała, uparta dziewczynko. Ale jakże chciałbym, abyś miała dystans do tego, co się mówi, co musisz wycierpieć. Nie zapominaj, że pozostawiam Ci Twoje wady i niedoskonałości, po to, abyś doskonaliła Twoją pokorę, którą Twoi bliźni również powinni wspierać. Orędzie Miłości Miłosiernej do Małych Dusz, dwunastego listopad siedemdziesiąty dziewiąty rok. Posłuchajmy teraz, co do nas mówi Maryja. Jezus jest miłością miłosierną. Gdy był dzieckiem, niósł w swoim sercu jęki i wzdychania wszystkich dzieci świata. Jako młodzieniec przeżywał zmienne koleje losu i trudności młodości, tak wrażliwej i wystawionej na gwałtowny wicher popędów. Gdy doszedł do dojrzałości, niósł we wnętrzu swej boskiej osoby problemy, niepokoje i bóle wszystkich.
Pochylał się nad biednymi, żeby głosić im Ewangelię zbawienia. Głosił wyzwolenie więźniom, umacniał opuszczonych, wybaczał grzesznikom, leczył chorych, pocieszał przygnębionych, wypędzał szatana z opętanych przez niego. Jezus jest miłością miłosierną, bo jest łagodny i pokornego serca. Pozwólcie, aby przyciągnęła was do je, was Jego łagodność. Zobaczcie, jak jest łagodny, wrażliwy, litościwy dla wszystkich. Pozwala się prowadzić swym nieprzyjaciołom, uległy i cichy, jak baranek prowadzony na krwawą ofiarę. Pozwólcie, by zawładnęła wami Jego pokora. Pierwszy jest ostatnim, nauczyciel staje się uczniem, Pan służy wszystkim. Pełnia Jego bóstwa jest w nim zakryta pod ludzką zasłoną Jego pokory. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Mateusz jedenaście dwadzieścia dziewięć. W tych dniach obchodzimy liturgiczne wspomnienie świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Już minęło pierwsze stulecie od dnia jej narodzin dla nieba. Dzisiaj daję wam wszystkim jako waszą małą siostrę, świętą Teresę od Dzieciątka Jezus. Ona poświęciła się miłości miłosiernej Jezusa jako ofiara. Pozwoliła, by ją pochłonął gorejący płomień Jego boskiej miłości. Naśladujcie ją na tej małej drodze. Stańcie się i wy mali, prości, pokorni, łagodni. Stańcie się wszyscy dziećmi, przemierzając drogę dziecięctwa duchowego, którą ona wam nakreśliła. Ofiarujcie i wy siebie miłości miłosiernej Jezusa jako ofiary, aby wielki cud miłości miłosiernej mógł się przez was rozprzestrzenić wkrótce na świecie. Orędzie czternastego marzec, sześćdziesiąty siódmy rok, tom pierwszy. Myślałam o świętej Teresie od Dzieciątka Jezus. Tak jak ona, jesteś ukochanym dzieckiem mojego miłosierdzia. Została zachowana przed złem, a ty zostałaś od niego uwolniona. A to wszystko uczyniła moja miłosierna dobroć. Dlatego winna mi jesteś więcej miłości, więcej wdzięczności. Obie zostałyście w jednakowy sposób zapłodnione miłością.
Wierz w potęgę mojej miłości, ufaj jej. Orędzie Miłości Miłosiernej jest w rzeczywistości przedłużeniem i pogłębieniem w duszach ducha świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Jezu, uczyń z mojego życia nieustanny czyn miłości. Moje dziecko, pobudź do życia ziarno, jakie moja mała oblubienica Teresa od Dzieciątka Jezus zasiała w duszach. Małgorzata, Panie Jezu, jestem zatroskana o pewną osobę, proszę Cię o oświecenie. Jezus, postaw sobie pytanie, co by uczyniła moja mała oblubienica Teresa z Lisieux w podobnej sytuacji, a otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie. Gdzie pokora i powściągliwość, tam panuje miłość.